Siema wszystkim, tu Palar i witam was tym razem w grze Hitman Codenamed 47, czyli pierwszej części przygód Agenta 47. Wykonam sobie jedną z moich ulubionych misji części pierwszej, czyli tą misję w hotelu, jeśli ktoś kojarzy, jeśli ktoś nie kojarzy, to teraz ją pozna. Mamy na start nasz komputerek, w nim wszystkie dane dotyczące misji, także przeczytajmy sobie. Witamy w Budapeszcie. W budapesztyńskim hotelu z łaźnią termalną odbędzie się pokojowe spotkanie na szczycie. Wezmą w nim udział przywódcy wszystkich największych państw. Hotel jest odnowiony i z tej okazji przedsięwzięto w nim specjalne środki ostrożności. Żaden z przybyłych notabli nie jest jednak twoim celem. Austriacki terrorysta Franz Fuchs planuje wysadzenie hotelu. Jeśli mu się uda, to świat nie będzie już taki, jaki do tej pory. Właśnie on jest obiektem. Normalnie nic by nas ten zamach nie obchodził, ale niedopuszczenie do niego może nam zjednać przychylność wielu rządów, co przełoży się na poszerzenie zbytu dla naszych produktów. Nasz klient podłoży bombę, więc nie zapomnij wynieść jej z hotelu. Nasz klient podłoży bombę, what the fuck. Mam przeszkodzić temu zamachowi. No to po co ich klient tą bombę podkłada? Dobra, mniejsza. Diana Burnwood, kontroler agencja. No i tutaj nasze cele: zlikwidować Franza Fuchsa i zabezpieczyć bombę należącą do terrorysty, a na koniec uciec w wyznaczone miejsce. Nagroda 55 tysięcy dolarów. To akurat nie ma co patrzeć, bo użyłem jednak specjalnej nazwy profilu, żeby dojść do tej misji, bo nie chciało mi się wszystkich przechodzić. A miałem ochotę zagrać właśnie tę misję w hotelu, dlatego też aż tyle kasy tu mamy. O, tutaj jest nasz kolega. Wysoko wykwalifikowany terrorysta. Trochę błędów jest w tym tłumaczeniu, patrzę na jakieś takie niepotrzebne przecinki i tak dalej, ale dobra. Mniejsza, mam wersję z CD Action. No i na koniec jeszcze nasz ekwipunek. Ten ekran jest tego komputera trochę mały, postaram wam się go przybliżyć. No nam tylko weźmiemy kamizelkę i strunę fortepianową, bo jak weźmiemy coś innego, to od razu na bramkach nas zaatakują.
Budapest and the Thermal Bath Hotel. What a classy-looking place. And well guarded, too. It's time to look sharp and concentrate. A good thing I brought my suit.
O grze powiem trochę więcej za chwilę, bo będziemy mieli momencik taki, że będzie trzeba chwilę poczekać. Dzień dobry panom. A, nic na mnie nie macie. Ja już wiem, jak tę misję dokładnie wykonać. Porozmawiamy sobie najpierw z tym.
I made a reservation for 2 days.
And what was the name, please?
Mr. Tobias Rieper.
We have a nice room for you, Mr. Ripper. Could you please sign here?
Okay.
Looks like Mr. Wolf is in room 202.
If you want me to check your mail, just hand me over your room key, okay?
I'll keep that in mind.
W porządku, wiemy, że nasz Fuchs mieszka w pokoju 202, pod oczywiście zmienionym nazwiskiem. Tutaj ten klucz będzie trzeba podkraść, ale to znajdziemy następny. I pierwsze, co zrobimy, to właśnie pozbędziemy się pana Fuchsa. No wchodź. Chodź, koleś. Zamkniemy ładnie drzwi, kluczyk sobie też weźmiemy. Schowamy go. I biegniemy tym korytarzem, by dojść do pokoju 202, który jest właśnie tutaj pilnowany przez tego nieuprzejmego pana. Mniejsza z tym, wchodzimy sobie do tego pokoju, bo możemy dzięki kluczykowi. Tutaj balkon, nie ma tego kolesia, będzie trzeba poczekać, on sobie wyjdzie, później wejdzie, wtedy wejdzie, o właśnie, on zaraz się schowa, a w międzyczasie o grze. Wydana w 2000 roku przez Square-Enix, a stworzona przez IO Interactive, jeśli dobrze kojarzę tą drugi człon nazwy. No doczekała się już kilku kontynuacji, bo to mamy już obecnie, o, idziemy, 4 części, a już niedługo premiera następnej Absolution, czyli Rozgrzeszenie. Mieliśmy właśnie Codenamed 47, mieliśmy Silent Assassin, Contracts oraz Blood Money. Jeśli coś pominąłem, to mnie poprawcie. O, tutaj po cichu załatwimy tego kolesia. Już leżysz, leżysz elegancko. Teraz nic nie powinno nam przeszkodzić zabić Fuchsa, ale zanim to no najpierw to zrobimy, a później zajmiemy się... Siema gościu. No i tyle go było. Dobra, co my tu mamy? Najpierw wyrzućmy tę broń, bo jest nam już niepotrzebna, będą nam tylko bramki przez nas piszczeć. Wizytówka dentysty. Tutaj klucz jest nam niepotrzebny. Tutaj jeszcze jakieś dwa listy, w tym jeden od naszego celu z poprzednich misji. A to może najpierw przeczytamy ten, bo ten jest w kolejności odpowiedniej. Drodzy przyjaciele, trzeba coś zmienić w naszym projekcie. Mam dość czekania na tego starucha. Jak wiecie, moja praca wymaga pewnej ręki i bystrości umysłu, a ja nie młodnieję. Dlatego też postanowiłem podzielić się tortem. Podzielmy go zatem, zanim się zepsuje. No ty już chyba, kolego, nie podzielisz się tortem żadnym.
No i tutaj koleś mu odpisał, którego zrobiliśmy w poprzednich misjach. Mam gdzieś dzielenie tortu, potrzebuję lepszych ludzi. Prochy utrzymują mnie w dobrej formie i zawiodą mnie na sam szczyt. Oszczędź mi marudzenia tego starego piernika. Jeśli drżą ci ręce, mogę ci podrzucić trochę białego proszku. Dzięki niemu jestem twardy jak skała i ostry jak brzytwa. Gdyby nie to, te dzikusy dawno by mnie wykończyły. Maszeruj albo giń. Już nie pamiętam dokładnie, o co w tym chodziło. Mniejsza zresztą, schowaj ten list. Weźmiemy sobie tutaj tą walizeczkę z bombą, której w środku nie ma. Następne co zrobimy, to pójdziemy do łaźni, bo bomba jest u dentysty, ale potrzebujemy klucz do jednego pomieszczenia i ten dentysta ma go przy sobie. Niestety będziemy musieli tą winną, niewinną duszyczkę pozbawić życia. No i na szczęście jest ten goryl, to ta ekipa sprzątająca nie wejdzie do pokoju 202. Więc jej alarm się nie uruchomi, nie wzbudzi. Windą sobie później pojeździmy. Tutaj mamy pool area for men. I patrzcie, jaka magia. Przebiorę się w to. Tada! On jest nagle tutaj. Przebiorę się. Nie, najpierw otworzymy, żeby był efekt, było widać. No i źle się otworzyło, nie tak. O tak. Załóżmy ubranie. Tada! Magicznie jest już tutaj. I nas nie wpuści.
I'm sorry, sir, but you cannot enter in those clothes. Please.
Coś stosowniejszego. Tada! Kurczę, teleporter magiczny. On taki kościsty wygląda na tym modelu. Kogo my tu mamy? Czy tutaj mamy... Tak, tutaj mamy tego dentystę. Będzie trzeba go zabić. Tylko cholera, nie chciałbym w tym basenie, bo tutaj... A zresztą są ludziki. Może on wejdzie tutaj jeszcze zaraz. Bo tutaj najłatwiej go zabić. Poczekajmy chwilę. A tutaj co my mamy? O, jaka Helga.
This is woman's dressing room, so obviously you cannot enter with your present sex. But Chef has meat cleaver that could fix your problem.
O, kurczę. Ostra jest. Ostra babeczka. Helga, cholera. A, bym cię udusił, katrupił.
As I told you earlier,
Ukatrupiłbym cię za samą twarz. Ale nie mogę, bo tutaj ludzie chodzą i później będzie alarm. Co my tutaj mamy? Prysznicę. Gościu, kurcze. Właź do tego.
A nie, plackiem się ułożył na wodzie i się cieszy. Nic, musimy poczekać, aż on tam wlezie. No bo co zrobimy innego? Tutaj nie pozabijamy ludzi, bo zaraz będą inni wchodzić i... Alarm. Wszczął. Już sobie popływałeś, wypadł stamtąd. Aaaa! Jeszcze ta Helga tu stoi, cholerna. Dobra, to była tam ta dziwna pozycja. Nie powinienem tak stać. Zwłaszcza przed facetem. A, ładne tutaj sobie odwalili w tym Budapeszcie hotel. No, Helgi też mają ładne. O, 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 o. Do łaźni. No, gdzie idziesz, gościu? Ej, łaźnia jest tam. No nie mów, że wyjdziesz stamtąd. No, żeż ty cholero, jedna. Struna. Będzie nam potrzebna. Dobra, spróbujemy tak. Mam nadzieję, że tylko tamten gościu się nie połapie. Jest, klucz do rentgena, ale tą strunę podnoś, to jeszcze będzie nam potrzebne. O dobra, nie połapał się. Całe nasze szczęście. Zmieniamy ubranie, podnosimy tutaj tą walizeczkę. Koleś już stoi tu magicznie. Nie wiem, wyćwiczony personel mają. Potrafią się teleportować. Helgi, kurczę. No dobra, i teraz polecimy do góry. A to jednak będzie krótsze niż myślałem. Ale gra naprawdę strasznie mnie jarała, jak miałem, nie wiem, te 12 lat, mój brat ją przyniósł. Grałem na kodach oczywiście, bo to na kodach, bo gra jest jednak trudna. Cały czas jest dla mnie, sprawia mi problemy. Ale jednak bardzo dobrze ją wspominam, dlatego warto ją sobie czasem przypomnieć, zwłaszcza że niedługo premiera najnowszej części Absolution, o czym już wspominałem. Gdzie jest ten dentysta?
Oj, myszka, myszka. Oj, się zbagowało, cholera. Mam ten, nie wiem, czy wy będziecie widzieć, ale ja mam kursor na środku ekranu. Dobra, bo ja w kółko łażę. Exit. A dobrze, tutaj jest. Idziemy teraz tu. Dobra, nikt tutaj nie przechodzi, nikt. Dobra, teraz się trzeba zakradać. Wyjąć tutaj strunę. O, załatwimy tutaj ciebie, kolego. Żadnej broni podnosić nie będę. Schowaj ten, podnieś z powrotem tą walizkę. Tutaj nadal będziemy się zakradać. No tutaj widzicie, w tym hotelu to nawet dentysta ma goryla. Nawet dwóch. Tutaj jeszcze mamy możliwość ze sklepu z kwiatami zabrać broń. I to jest broń typu Terminator zapakowana w futerał od gitary strzelba. Bardzo fajne nawiązanie. A bombę już mamy. Grafika nie jest brzydka. Nawet dzisiaj nie kuje w oczy, nie razi. No zamknij te drzwi. On też jest dobry, ten goryl. Nie słyszy, że drzwi tu się zamykają. <clears throat> No musieli wynająć tańszych ludzi, skoro wynajmują sobie do pilnowania basenu teleporterów. Winda była tam. Tutaj możemy jeszcze sobie z sekretareczką dentysty pogadać, jeśli byśmy nie wiedzieli, gdzie on jest. Dobrze poszedłem? Dobrze. Ona nam powie.
Hello. I have an appointment with Herr Fuchs. Is he in?
I'm afraid not. Right now he is in the restaurant.
Herr Fuchs, a to nie jest tak, jak się nazywał ten nasz cel, nazwisko, to jego brat, czy co? Nie wiem, nie ogarniam. Przyznam się. No ale już czas najwyższy tą misję zakończyć. Teraz musimy tylko trafić do windy, gdzie ona była. Nie tu.
Może tu już przez bramki nie możemy przechodzić z tą bombą, bo od razu zaczną wyć. Ale tu na szczęście mamy elegancko ładną windę, ale mnie denerwuje ten kursor, co mi tutaj po środku lata. Robię jakiś ruch i mi padaczki dostaję. Czy ja jeszcze już nigdzie tutaj nie przejdę, chyba żebym tą walizkę zostawił. Zostawimy na chwilę walizkę, połazimy sobie po samym hotelu. Momencik, bo to jeszcze jest chwila czasu. Ten się nie spostrzegł, że tam trup leży. Coś tu jeszcze ciekawego było, jak dobrze pamiętam. Ta kwiaciarnia. Ale żeby dostać z tej kwiaciarni... O. Coś trzeba było zrobić, jednak nie pamiętam dokładnie już co. Pogadamy z tym panem.
How can I help you, sir?
I was wondering if you have something for me.
<laughs> Jak... Nie wiem dlaczego, ale ten koleś z takim Żydkiem mi się kojarzy.
No, I'm sorry. I don't think so.
Taki Żydek, jeszcze taki głos ma jej. Tylko kasa, kasa, kasa. Wiem, jestem rasistą. Co my tu mamy? O, ale się pali ogień. Dobra, bo tam jeszcze kasyno było, w którym grać niestety nie możemy, ale je zobaczmy. Tak for fun. No to i tak zaraz misję kończymy. Jest kasyno. Pogadamy sobie może z barmanem. Nie pogadamy, bo nie można. Z tym też nie można. Co tutaj jest? Jakiś pokój. A tutaj? Tutaj też nic ciekawego. A tu? A tu mamy po prostu dalej korytarze hotelowe. Ej, słabe, tutaj żadnych nie ma krupierów, nic. To nic dziwnego, że to kasyno im nie odnosi sukcesów. Czy coś jeszcze my tu mamy? Conference room, czyli tu, gdzie się odbędzie to spotkanie na szycie, o którym czytałem na początku. No i to tyle z tych fajnych miejsc w hotelu. No i znowu myszka. No już, działa. <clears throat> Misja, tak jak wspomniałem, moja ulubiona z pierwszego Hitmana. I ogólnie tak całą tą część wspominam najlepiej. Pozostałe zresztą dużo nie grałem, może to kwestia sentymentu, ale naprawdę miłe mam wspomnienia co do tej serii. No i najwyższy czas zakończyć. Tu mamy restaurację. Jakbyśmy dentysty nie rozwalili na basenie, to byśmy musieli go załatwić w momencie, gdy sika. Właśnie tutaj w tych toaletach znowu myszka. Coś się przycina ta myszka, wiecie? Tu jest damska, to nie wchodzimy.
No on gdzieś tutaj by sobie sikał, z tego co pamiętam, trzeba było go zabić. A nic nie ma. A, to idziemy zakończyć tą misję. Tutaj sobie wychodzimy na tyły. O, właśnie tutaj, ła. Ale równe te sufity. No i tak właśnie należy przejść tą misję w Budapeszcie w hotelu. Zeszło się o wiele krócej niż myślałem. Tutaj jakaś scenka związana z fabułą, której już nawet nie pamiętam, to wam też to pominę. No i na koniec mamy w komputerku podsumowanie. Zlikwidowaliśmy Fuchsa, zabezpieczyliśmy bombę, nagroda to tam mniejsza oraz koszty, czyli za kamizelkę i za strunę. No to to by było na tyle dzisiaj, także do usłyszenia następnym razem. Mam nadzieję, że gra wam się spodobała, może jesteście fanami Hitmana i miło by było wam obejrzeć sobie, przypomnieć tą pierwszą, według mnie najlepszą część. Do usłyszenia następnym razem, cześć!